Hej, hej, witajcie drogie bliźnięta, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziesty trzeciego. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz i w kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i musicie przejść do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, musicie sobie ten czas przeliczyć na polską strefę czasową. Moi drodzy, czasem zgłaszacie, że strona nie działa. Strona działa, tylko jest wyłączona wróżba cygańska. No i czasem po prostu, jeżeli te godziny się nie wyświetlają, to trzeba się przesunąć o tydzień, a nawet dwa tygodnie, tak? Nie ma reguły. A nieraz jest tak, że z dnia na dzień jest wolny termin. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. I yy, ja yy, Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam Was do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Yy, Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Także no tak to wygląda, tak? Także zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala po prostu budować i lepiej funkcjonować moim filmom na, na, na kanale YouTube. Także tutaj bardzo gorąco zachęcam. Dobra, zobaczmy, drogie bliźnięta, co się będzie działo w sferze finansów, jeśli chodzi o fi- finanse dla, dla bliźniąt na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Już patrzymy, moje drogie. Moje drogie bliźnięta, co niektóre osoby będą chciały wyjechać być może na wczasy albo są na chorobowym i mogą przeżyć rozczarowanie, że są za niskie finanse. Lub też, moje drogie bliźnięta, trzeba się zatrzymać. Jeżeli faktycznie jesteście na, na, na tych wczasach, to ostrożnie z wydatkami, bo możecie przeżyć rozczarowanie, że za dużo wydałyście, tak? Tutaj też taka może być informacja, więc yy, ostrożnie. Może też być yy, coś się wydarzyć, że, że będziecie musiały pójść na jakieś szkolenia, co Wam nie, nie na rękę będzie. Słuchajcie, ale skorzystajcie te, z tego, bo tutaj tak jakby ta wiedza pozwoli Wam się narodzić na nowo. Może być też załatwianie jakichś spraw urzędowych, no nie wiem, może związanych właśnie z, ze zdrowiem. Trochę Wam to będzie szło pod górkę, spo-, będzie spowalniało, nie będzie to szło w takim tempie, jakim będziecie chciały, więc tutaj trzeba się uzbroić w cierpliwość. Niemniej, no, ogarniecie temat oczywiście, tylko musicie złapać tą równowagę, tak, też i no, karta sądu ostatecznego, no to wstajecie niczym Feniks z popiołu, tak. Trzeba wziąć te sprawy na zimno, nie podchodźcie do tego emocjonalnie, bo wtedy będziecie się denerwować, tak, więc tutaj na luz, trzeba po prostu wrzucić na luz. No i zobaczmy, co, co tutaj się... Uwaga też na plotki, uwaga na to, co mówicie, do kogo mówicie, żeby ktoś czegoś nie wykorzystał. No, chwilowo możecie czuć jakieś takie wypalenie też, ale znowu jest zmartwychwstanie, kochani. Czyli tutaj nie ma tego złego. Jeżeli nawet coś się dzieje, co tak jakby nie jest po waszej myśli, z czasem okaże się, że to jest naprawdę korzystne. I tutaj być może pod-, podpiszecie w tej samej pracy nową umowę na nowych zasadach, ale to będzie korzystna umowa. Może to będzie jakiś awans, lub też może być tak, że no po prostu zmienicie pracę lub założycie swoją działalność gospodarczą, też niewykluczone. Spełnianie marzeń i zakończenie tutaj bolesnego projektu. Podejrzewam, że to, co się po prostu źle to tutaj za-, zatoczyło, to to się zakończy. No może nie w sposób łatwy, ale wy będziecie zadowoleni. Zobaczcie, jest tutaj dziewięć monet, czyli wy, wy tak jakby czujecie się spełnieni. No i jeszcze as monet, czyli nowy początek. Wow, i dwa kielichy. Ktoś tu będzie wam też pomocny, więc, więc moi drodzy, nie należy się martwić, tak? Więc y, tylko pamiętajcie, że jeżeli wyjeżdżacie, wyjeżdżacie na wczasy, to yy, uwaga na wydatki, tak? Czyli żeby, żeby nie przedobrzyć, bo później może wam braknąć, będziecie się martwić. Zobaczmy teraz, yy, kochane bliźnięta, na lipiec, yy, uczucia, miłość, przyjaźń, jak tu się będzie w tej sferze, co tu się będzie działo, uczucia, miłość, przyjaźnie, jak tu się będzie działo. Karty pokażcie dla bliźniąt, co tu się będzie działo.
No jeśli chodzi o przyjaźnie, to wy się nie spieszycie, tak? Dużo rozmów, ale też może być dużo plotek. Nie wiem, czy na wasz temat, czy uwaga, tutaj jest równowaga. Uważajcie na to, co mówicie, co robicie. Równowaga w dawaniu i braniu. No i jest karta kochanków. Być może będziecie wybierać między dwoma osobami, a być może będziecie wybierać między samotnością a kimś. Co mamy w tle? Rydwan, wow, i dwa asy, wow. Słuchajcie, no coś nowego się pojawia na horyzoncie, ktoś nowy, tak, coś tutaj zmiany, wyjazd na wczasy, być może tam kogoś nowego poznacie, no i będzie decyzja, czy z tą osobą być, tutaj będzie trzeba po prostu zapanować. To jest kwestia czasu, ale przy asie buław i rydwanie to raczej sprawy pójdą do przodu bardzo szybko, więc tutaj uwaga. No może też będziecie korzystać z jakiegoś wywiadu, tak? Od kogoś będziecie czerpać tutaj wiadomości na temat jakiejś osoby, ale bądźcie ostrożni też, tak? Na to, co mówicie, do kogo mówicie, bo mogą tutaj być jakieś ploty, tak? Więc to, to jest niepotrzebne. No i zobaczymy dalej, co tutaj w, w uczuciach, w miłości. No ta osoba może się wzbraniać, tak? Tutaj od uczuć jedna z osób. Sorry, słuchajcie, bo załączyło mi się. Może się tutaj wzbraniać. I tu y, król monet i paź kielichów, czyli to jest taka nowa miłość. Jeżeli y, jesteście w relacjach, to po prostu może być tak, że wyjedziecie na wczasy i po prostu ta relacja to jakby się odnowi, czyli na nowo się poczujecie kochankami, bo może od dłuższego czasu też nie współżyliście, czy to współżycie poprzez życie codzienne mogło być ograniczone, tak? Czyli tutaj może być ta energia wzmocniona, ale no wyjazd się kłania, tak? Nie blokujcie się tutaj yy, i nie martwcie się, że ło, co będzie z domem. Jedźcie, korzystajcie z, z, z tego wyjazdu, bo odpoczynek Wam jest bardzo potrzebny, tak? Więc tutaj yy, to jest bardzo istotne, więc tutaj na to należy zwrócić uwagę. Gotowość do wyjazdu też, tak? Także tutaj, yy, kochani, yy, jak najbardziej tak trzeba jechać. Dobra, zobaczymy teraz, co w uczuciach, co, tfu, zobaczymy, co nam karty Lenormand pokażą, tak? Karty Lenormand dla bliźniąt na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Już patrzymy, karty Lenormand dla bliźniąt na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Już patrzymy. O, myszy, słuchajcie. E, fu.
Zwracajcie uwagę na nowe osoby, na, na znajomości, bo, bo tutaj po prostu no, jakieś straty mogą być, kłótnie przez te osoby, tak? Tutaj więc <clears throat> lub też no, kłótnie o, o dom, straty jakieś. Zabezpieczajcie dom, no bo tu gniazdo jest, tak? Więc albo możecie mieć jakieś pasożyty w swoim organizmie, albo no po prostu jak wyjedziecie, no to czeka was sprzątanko, bo, bo po prostu no jakieś tutaj gryzonki, gryzonie mogą się no, założyć gniazdo w waszym domu, tak? Więc tutaj też tak może być. Uwaga też na samochód, zabezpieczcie dobrze samochód, no bo tutaj może być też tak, że tutaj straty na jakieś nowe rzeczy mogą być, tak? Że dużo stracicie, o to możecie się też pokłócić, ale później no bociany to, to jest dobra zmiana, tak? Czyli tutaj ym, ja myślę, że no nie wiem, może tu chodzi o kupno nowego samochodu, ym, że dużo będzie jazdy i, i też w związku z tym mo, mo, może być y, dużo strat, może coś się popsuć, tak? Więc tutaj też tak y, to wygląda. Słuchajcie, fajna przyjaźń w domu y, w przyszłości, więc y, może będą straty finansowe, może straty jakiegoś przyjaciela, ale w zamian za to pojawi się nowy, ale no tutaj jest coś na dłużej, prezent od